Pani Magdaleno, kolejne pytanie, tym razem od pana Piotra, który bardzo często podróżuje samochodem do Polski, z tego wygląda, co tutaj do nas napisał. I pan Piotr pyta, czy należy mi się odszkodowanie, jeśli uczestniczyłem w wypadku drogowym na terenie innego kraju, jadąc samochodem do Polski lub z Polski wracając do Wielkiej Brytanii?
Odpowiedź również brzmi tak. Natomiast zapraszam również do kontaktu ze mną, żeby przedyskutować okoliczności każdego wypadku oddzielnie, bo każda sprawa jest inna. Mamy możliwość dochodzenia odszkodowania tu na terenie Wielkiej Brytanii, mimo iż wypadek stał się poza jej terenem, w tym również na terenie Polski. Posiadam siatkę prawników, z którymi współpracuję, którzy pomagają mi w sprawach, gdzie zdarzenie miało miejsce poza terenem Wielkiej Brytanii. Czasami jesteśmy w stanie prowadzić postępowanie tu na terenie Wielkiej Brytanii z pomocą prawnika z innego kraju, natomiast w innych sytuacjach musimy przekierować sprawę do prowadzenia w kraju, w którym stał się wypadek. Oczywiście zależy to wszystko od okoliczności zdarzenia. Także zapraszam do kontaktu ze mną, do przedyskutowania tego, co się stało i będę w stanie pomóc albo przekierować do osoby, która będzie w stanie mogła poprowadzić sprawę. Zapraszam.
No właśnie, jeśli już ktoś będzie miał taką sytuację podczas trasy, to jak szybko powinien się z panią skontaktować?
No rozumiem, że oczywiście w momencie, kiedy zdarzy się nieszczęśliwy wypadek, najważniejsze jest nasze zdrowie, więc szukamy pomocy medycznej. Natomiast jeżeli sami nie jesteśmy w stanie zadzwonić do prawnika jak najszybciej, osoby, które nam towarzyszą, przyjaciele, rodzina, ci, którzy pomagają nam w takim momencie, zapraszam ich do jak najszybszego kontaktu ze mną. Będę wtedy w stanie udzielić informacji, co należy zachować, jakie informacje należy zdobyć, jakie dokumenty, po to, żeby później uprościć sposób dochodzenia odszkodowania już tu na terenie Wielkiej Brytanii bądź innego kraju. Także kontakt powinien być jak najszybszy, jeżeli jest to oczywiście możliwe.
No właśnie. To powtórzmy jeszcze raz numer telefonu do pani Magdaleny Knez, pani adwokat z firmy Osbornes Law, która jest naszym dzisiejszym gościem. Najlepiej pod numer komórkowy 075 93 575 755. Numer telefonu bardzo prosty, jak pani sama wcześniej powiedziała, bardzo dużo piątek, więc łatwo zapamiętać.
Dokładnie.